Siema, jest 51 dzień keto. Mamy 21 lutego, piątek. Moje keto przebiega zgodnie z planem. Cały czas się go trzymam. Mam pewne przemyślenia na temat mojej diety. Gdzie się do wszystkiego przyzwyczaić. Tak jak nie jedzenie ziemniaków, makaronów czy innych słodkich rzeczy. Ostatnio moja żona zakupiła mi słodkości, że tak to nazwę, ze strony, gdzie są produkty dla keto. Jest całkiem spoko. Dzisiaj na przykład jadłem coś takiego jak ciasteczko Oreo. Dziennie mogę zjeść dwie sztuki takiego ala Oreo ze strony keto. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, mogę podesłać link do tej strony. Tylko że to jest strona internetowa angielska chyba, bo ja mieszkam w Anglii, więc moja żona pewnie coś lokalnie tu zamówiła. Ale to są bardzo dobre, no niemal jak oryginalne bym powiedział. Dawno nie jadłem Oreo, więc nie, ciężko mi powiedzieć. Ale bardzo słodkie w smaku. Wszystko jest na erytrolu, więc jest keto w 100%. To są cukry alkoholowe, czy jakoś tak się to mówi. A poza tym ostatnio miałem ochotę na galaretkę. Sobie myślę, kurczę, ale bym zjadł galaretkę. Znalazłem galaretkę bez węgli i bez cukrów. Tam chyba 0,5 grama jest na opakowanie, więc to jest tak naprawdę spoko. To jest jak najbardziej keto. Więc znalazłem takie do robienia samemu galaretki w Tesco Express tutaj w Anglii. I znalazłem pudding. To jest chyba ich galaretka, ale wygląda jak galaretka, tylko że taka mniej sztywna. I też jest bez dodatków węgli i cukrów, jest 0,5 grama na taki malutki kubeczek. Może dzisiaj będę w sklepie, to sobie kupię na weekend ze dwa i jutro nagram, pokazać jak to wygląda faktycznie. Bo galaretka dawno za mną chodziła, żeby ją skonsumować. Jak u mnie to wygląda na co dzień? Rano z reguły jadam przed pracą serek wiejski, kawa kuloodporna. Teraz mi się olej skończył, więc od wtorku już nie piłem kawy kuloodpornej, ale nie czuję jakiejś wielkiej straty energii. Mój organizm się zaczyna przyzwyczajać do tego wszystkiego, w końcu to już ponad 51 dni, więc jest bardzo fajnie. A co do moich przemyśleń, to postanowiłem, że będę na diecie, stricte na diecie keto minimum do września. Chciałem to skończyć przed wakacjami, ale boję się, żebym za bardzo zaszalał ze słodyczami i Poleciałoby wszystko. Ale myślę tak, do września to na pewno będę na diecie keto, a później będę powoli przechodził na dietę niskowęglową. Zobaczymy, czy coś się zmieni w moich przemyśleniach do tego czasu. Ale mam plan jeszcze bardzo dużo kilogramów zrzucić. I według wyliczenia czatu GPT wychodzi na to, że musiałbym być na tej diecie stricte do września, żeby zgubić kolejne około 15 kg. Bo na chwilę obecną, przypominam, ważyłem się w poniedziałek, jest minus 9 kg, później idzie wolniej, nie? I dlatego taka decyzja. Chciałbym docelowo schudnąć 80 do 80, czyli jeszcze jakieś 21 razem, ale po zejściu z keto, wejściu na węgle większe, to na pewno mi glukoza i wszystko podskoczy i woda o kolejne 5 kg do góry, więc docelowo chciałbym około 85 kg ważyć już po zakończeniu wszystkiego. Chyba że mi się keto tak spodoba, że zostanę na stałe lub ta niskowęglowa też nie jest taka zła wcale. Jest smaczna, dobrze się po tym czuję. Stawy już mnie tak nie bolą. No, trochę długi ten filmik. Nagrywam to, jak jadę sobie w piątek do pracy. Trochę nieuczesany, ale ja jestem budowlańcem, ja mogę. <laughs> Za chwilę czapa ląduje na głowie, bo jest zimno, chłodno. Robimy dobudówkę, więc jest spoko. Pozdrawiam serdecznie moich stałych oglądających, Kalkowscy, jak się nie mylę. Bardzo dużo komentujecie, pozdrawiam Was serdecznie i życzę udanego weekendu. Bye.